Witam moje kochane lwy w czytaniu ponadczasowym. Będzie to głównie czytanie romantyczne, ale jeżeli pojawią się jakieś inne aspekty, jakieś inne tematy, to Wam oczywiście też o tym powiem. Dziękuję oczywiście, że jesteście. Wysyłam Wam z powrotem zwielokrotnioną tą cudowną energię, którą Wy mi wysyłacie w moim kierunku. Niech do Was wraca pomnożona. I zaczynajmy, moi kochani, zaczynajmy. Zobaczmy, cóż karty chcą Wam powiedzieć. O, no dobrze, mamy tutaj <clears throat> coś, co myśleliście, że się skończyło, niekoniecznie się skończyło. Um, mamy energię, która opowiada o tym, że to, co widzieliście w pewnych kolorach, wcale takie nie jest. Jest czymś zupełnie innym niż postrzegaliście to. O wow, dużo zmian tutaj i jest przejście z jednej, z jednej powiedzmy strony na drugą, tak? Ze strony takiej ciemnej, burej, szarej na kolorową, czyli taka transformacja. Jedną nogą tam, drugą tu. Niektórzy mogą być um, w związku jedną nogą jeszcze właśnie w nim, a drugą już e, niekoniecznie, na wylocie, że tak powiem. Um, I słuchajcie, teraz tak, rozłożymy sobie na czynniki pierwsze tę energię. Um, w każdym bądź razie mamy tutaj właśnie regenerację, moi drodzy, regenerację. E, e, jeden scenariusz, który w ogóle odbieram bez weryfikacji, to jest taki, że podnosicie się z czegoś, tak? Że właśnie regenerujecie swoje siły. Jest to energia takiego feniksa powstającego z popiołu, tak? Czyli przechodzicie z tego ciemnej, z tej ciemnej strony, szarej strony, takiej, którą już dawno powinniście zostawić, może z, z jakichś smuteczków, depresji, w tą kolorową. Już jedną nogą jesteście, już was tam nie ma, o, jedną nogą, tak? Rodzi się tutaj nowe życie, tak? Nowe życie, nowe, um, nowy rozdział, który jest um, pełen życia. Coś tu odżywa, moi kochani. To możecie być wy lub to może być jakiś związek. Um, no i właśnie ta energia, gdzie możliwe, że siedzieliście w czymś, co wydawało wam się takie piękne, a wcale tym pięknem nie było, tak? I dlatego to zostawiacie za sobą i przechodzicie w, um, w inną, w innym kierunku idziecie, tak? Także na, już z tych trzech kart y, czuję taki scenariusz. Zobaczmy, co jeszcze. <clears throat> Cóż jeszcze karty chcą Wam powiedzieć? Dokładnie. Okej. Tak jak mówię, niektórzy z Was się podnoszą, niektórzy z Was zostawiają związek ze sobą, stają się e, singlami, ale takimi, które, które te, niektórzy z Was już od dawna są singlami, mimo że byli w związku. Rozumiecie? Tak jak mówię, że jeżeli ktoś jest jedną nogą już out, a, a drugą jeszcze w środku, to tutaj już można być od dawna singlem, tak? Mimo że się z kimś jest, ale tak naprawdę jakby mentalnie już się w ogóle nie ma nic wspólnego z tą osobą. Możliwe, że jest to wasz scenariusz. I tutaj um, zaczynacie w końcu właśnie się podnosić i jakby cieszyć się tym statusem bycia singla, tak? Niektórzy z Was już są dopiero co tym singlem, niektórzy z Was decydują się nim być formalnie, tak? Um, I zaczynają tutaj nową podróż, um, że tak powiem. Nowe, jakby zaczynacie od początku swoje życie jakby w pewnym sensie, ale to nigdy nie jest tak od początku, od początku. Ale chodzi o to, że zaczynacie nowy rozdział, tak? Stawiacie pierwsze kroki i będziecie je budować um, na solidnym fundamencie. Tak, niektórzy z Was możliwe, że um, postrzegali coś, jakąś sytuację lub jakiś związek lub osobę jako wasze takie właśnie to szczęście na przyszłość i możliwe, że była to iluzja. Niektórzy tutaj żyli w iluzji e, lub sami tę iluzję sobie stworzyli, e, że ktoś e, właśnie będzie tym szczęściem e, najwyższym, e, <clears throat> natomiast okazało się, e, że wcale tak nie jest. I wy wyruszacie teraz w podróż po swoje szczęście, moi kochani. Macie w końcu, nabieracie werwy, żeby właśnie, znaczy bierzecie, w, bierzecie po prostu życie w swoje ręce, czego jestem e, ogromnym zwolennikiem.
Mało tego, na przykład ktoś, tutaj też jest taki przykład, że postawiliście kogoś na piedestale i już wyobrażaliście sobie najpiękniejsze życie z tą osobą, a okazało się, że ta osoba jest... Um, to, co Wam zaoferowała i pokazała, to był jakiś tam krótki romans, tak? Szybko przyszła i szybko poszła. Albo na przykład e, okazało się, że ta osoba zdradza, tak? Wręcz notorycznie, albo że zdarzyło jej się zdradzić, albo bo jest osobą, której nie można ufać, tak? Ma takie zachowania, które wzbudzają mnóstwo wątpliwości. Słuchajcie, Wy też tu jest energia, że się boicie trochę wyruszyć w tę nową podróż, no bo każdy z Was może być na zupełnie innej linii czasowej. Niektórzy już to zrobili, niektórzy się zastanawiają, niektórzy się budzą do tego, rodzi się w nich taka myśl i w tych, którzy, w których się rodzi ta myśl, są jakby sparaliżowani ogromnym strachem i lękiem przed tym, żeby to zrobić. Ale słuchajcie, to jest taki strach przed nieznanym, natomiast, bo to, bo to po prostu mieści się jakby poza waszą strefą komfortu, dlatego napawa was lękiem. Natomiast właśnie poza tą strefą komfortu dzieją się, słuchajcie, często najwspanialsze rzeczy. Tutaj macie koło fortuny, także jest to zmiana na, na lepsze, tak? Pomyślna zmiana, zmiana, która przyniesie um, bardzo korzystne zmiany. Także nie ma się czego bać. Dokładnie, tutaj odcinamy coś ze swojego życia, tak? Co Wam nie służy. Niektórzy się rozwodzą nawet. Mamy tutaj królową um, mieczy. Um, na pewno jest to trudna decyzja, bo tutaj jeżeli się rozwodzicie, to czuć, że to jest no, długoletni związek lub sytuacja, która um, sprawiła, że po prostu poczuliście się w niej, nawet że było źle, to poczuliście się po prostu, już przyzwyczailiście się do tego nawet źle, tak? Jakby, mówię, stało się to takim komfortem pewnego rodzaju. Um, ale słuchajcie, um, zobaczcie. Czeka Was, coś e, się ruszy, czeka Was coś ekscytującego. Tutaj też może się pojawić zakochanie, um, czyli um, <laughs> właśnie, tu jest, dec- o proszę bardzo, tu zdecydowanie widać rozwód, ale słuchajcie, rozwód, ale też zobaczcie, mamy kogoś, kto idzie do Was.
Mamy tutaj sąd ostateczny, króla i królową mieczy. Tu rzeczywiście um, możliwe jest rozstanie, możliwy jest pozew, znaczy formalny rozwód, ale też niekoniecznie, bo nie każdy przecież jest w formalnym związku. Um, I mamy tutaj poznanie kogoś nowego, E, zakochanie się. Słuchajcie, bratnia dusza, tak? Mamy króla pucharów, czyli tutaj mamy do, dwie osoby do czynienia. Um, ale dla niektórych to również może być, drugi scenariusz jest taki, moi kochani, że coś, co myśleliście, że już umarło, odradza się, ponieważ zaczęliście emanować i przyciągać tę osobę energią um, taką, no nie, um, nie do po prostu odpuszczenia. To jest taka um, bardzo magnetyczna energia, czyli jeżeli Wy tutaj pracowaliście lub pracujecie nad sobą, tak, nad tym, żeby właśnie stanąć na te nogi, dbacie o siebie, przekładacie całą energię na siebie. Możliwe, że wraca ktoś właśnie, co, kto uważaliście, że już z tą osobą jest sytuacja skończona, gdzie był, było rozstanie lub właśnie ktoś potraktował Was, tak jak wcześniej opowiadałam, że pojawił się i zniknął, wykorzystał, wymyśliliście, że będzie tak cudownie. Ehm, <clears throat> możliwe, że tutaj właśnie, bo też ta energia może oznaczać drugą szansę, więc tutaj możliwe, słuchajcie, że to jest energia tej drugiej osoby, która przechodzi z tej ciemnej strony na jasną, że w końcu sobie zdał sprawę, w końcu też przestał się bać, żeby wykonać ten krok, tak? I sięga po tę drugą szansę. Tu mamy właśnie <clears throat> tego pazia denarów, który no, przychodzi z czymś, tak? To jest paź, ale słuchajcie, za tym paziem kryje się tutaj król pucharów, czyli ktoś, kto ma bardzo dużo uczuć. Natomiast ta osoba oczywiście ze strachu boi się od razu przyjść nie wiadomo z czym, ponieważ nie wie też, co go czeka z waszej strony. I tutaj może próbować delikatnie badać wodę i tak dalej. Natomiast jeżeli się okaże, że em, to jego e, lub jej em, em, ten krok okaże, czy spadnie na mm, Za dużo rzeczy chcę powiedzieć naraz, słuchajcie, przepraszam. Jeżeli się okaże, że Wy przyjmiecie pozytywnie um, tę osobę, no to ta osoba ma tutaj do zaoferowania, słuchajcie, cały puchar, cały puchar miłości. Więc um, moi kochani, albo rozstajecie się z kimś i poznajecie nową osobę. Mało tego, to może być wasz, wasza e, bratnia dusza. E, poznajecie kogoś nowego, kto ma potencjał naprawdę na to, żeby Wam rozświetlić em, życie. I mamy tutaj słońce, tak, radocha, szczęście, sukces. Em, albo właśnie powraca ktoś z przeszłości, na kim już postawiliście, że tak powiem, krzyżyk i już um, uważaliście, że nic z tego nie będzie. A i tutaj ten król i królowa też w tym przypadku może symbolizować właśnie, że bardzo pasujecie do siebie, tak? Jesteście z tego samego trygonu tutaj, więc jest to też symbol bratnich dusz. Um, moi kochani, i co? <laughs> I wyłożę Wam jeszcze parę energii. Um, mam tutaj też e, informację na temat nieromantyczną, że jeżeli, żebyście właśnie mm, mieli oczy szeroko otwarte, bo coś właśnie może się nie wydawać tym, czym jest. <clears throat> Um, czyli na przykład jeżeli coś za dobrze wygląda, tak, to Wam zacznie, że tak powiem, brzydko śmierdzieć, to ufajcie swojej intuicji też, tak? To może być też, słuchajcie, w drugą stronę, czasami coś wygląda źle, okazuje się, że jest właśnie um, lepsze niż nam się wydawało. Także tutaj mam taką energię, która może się przekładać na różne aspekty Waszego życia, niekoniecznie, niekoniecznie romantyczne. Niektórzy z Was też mogą zmieniać e, znacząco swoje życie właśnie na tle e, kariery lub e, w jakimś innym aspekcie. Może być przeprowadzka, może być decyzja o zmianie w ogóle trybu życia na przykład, tak? Postanowienie, żeby zrobić coś inaczej, żeby e, może sprawić, żeby nasze życie było bardziej e, zdrowym trybem życia. E, w każdym bądź razie jakaś zmiana, tak? Jeżeli ta zmiana nie dzieje się w, w aspekcie romantycznym, to może się dziać na, um, w innych kręgach życia.
No i słuchajcie, jeżeli to jest osoba, jeżeli wraca do Was osoba z przeszłości, to ta osoba jakby oświeciło ją w końcu, tak? W sensie takim, że zrozumiała coś, czego wcześniej nie rozumiała na temat tego związku. Także tutaj się jakby puzzle układają w całość. No i właśnie, a Wy macie tę energię tego powstawania z popiołów, tak jak mówię, z podnoszenia się, podnoszenia się z jakiejś trudnej sytuacji, em, fizycznie albo mentalnie i em, na, nawet jeżeli sięgnęliście tak zwanego dna, to tutaj się e, odradzacie, słuchajcie. Czasami trzeba zagrzebać po prostu w najciemniejszych też e, zakamarkach naszej duszy, po to, żeby przerobić pewne rzeczy i odrodzić się, tak? Mało tego, to też właśnie symbolizuje, że coś, co było... No i słuchajcie, pod spodem naprawdę mam tego Feniksa, o którym od początku tu mówię, także tu jest bardzo dużo tej energii um, przemiany, transformacji, takiej potężnej, takiej uskrzydlającej, takiej nieważne jak było źle lub yy, nieważne jak coś się wydawało po prostu, że jest zakończone, że nie ma prawa bycia, życia i tak dalej, odradza się, powstaje, słuchajcie, przepiękna energia. Także tak jak mówię, dla niektórych z Was już myśleliście, że osoba, którą darzyliście uczuciem, że nie macie co po prostu dalej darzycie, nie macie co w ogóle liczyć na to, że to na pewno jest koniec. Nie, słuchajcie, tu się odradza wszystko. Ta osoba ma również energię właśnie kogoś, kto... Przepraszam, nie ta osoba, tylko... Tak, to jest ta osoba. Dobrze mówię. Ale pamiętajcie, że możecie też przemieniać oczywiście energię, jest to czytanie ogólne. Ta osoba ma też energię, że jakby zaskoczy Was, tak? Tak jak mówię, ten ktoś jakby znalazł odpowiedź na swoje pytanie lub uświadomił sobie coś, e, jeśli chodzi o, o Waszą koneksję. I jakby uka- ukazuje się tutaj jako taki um, ktoś, kto właśnie jest taki figlarny, tak? Czyli e, zaskoczy Was, tak? Okaże się, że to, co właśnie myśleliście, zupełnie nie do końca jest prawdą.
Um, I ja jeszcze zweryfikuję tę energię, bardzo mi się podoba w ogóle. Um, zobaczcie. Gwiazda. Ten ktoś po prostu przychodzi, żeby spełnić wasze marzenie. Zobaczcie, i wy tak przyciągacie tą osobę. Cesarzowa. Tak jak mówię, dziewięć pentakli, cesarzowa, to są energie, którym się ciężko oprzeć. Więc jeżeli właśnie mm, pracowaliście nad sobą um, lub zawsze tacy byliście, tak? Um, no to słuchajcie, po prostu ta osoba jak bumerang wraca tutaj. A jeżeli to jest ktoś nowy, to po prostu przyciągacie swoją cudowną energią, kusicie po prostu, ale tak, tutaj przychodzi ktoś z przeszłości, więc wydaje mi się, że nawet jeżeli nie znacie tej osoby, to będzie ktoś, z kim będziecie mieć bardzo głęboką koneksję, ponieważ najprawdopodobniej już kiedyś się spotkaliście. Dlatego jest tu niesamowite przyciąganie, niesamowite. I na zakończenie, <laughs> proszę bardzo, to, co Wam jest przeznaczone, po prostu do Was wraca albo idzie zwyczajnie. Nie ma innej opcji. Gwiazda też mówi o przeznaczeniu. Um, Okej. Możecie być z siebie dumni, że po pierwsze, dla tych, którzy pracowali nad sobą, bądźcie dumni, że pra-, zro-, od, o, wykonaliście ogromną pracę nad sobą, że się podnosicie, tak? Dla tych, dla których to podnoszenie czy przemiana symbolizuje odrodzenie się tej koneksji, e, wiedzcie, że ta osoba em, bardzo Was ceni, patrzy na Was jako na kogoś bardzo wartościowego i ma bardzo, bardzo dobre zdanie o Was, mimo że wcześniej mógł Wam tego, mogła Wam nie okazać, nie powiedzieć. No i proszę, właśnie, a nie, to jest tył karty, a myślałam, <laughs> um, ale nieważne, bo też pasuje w sumie. Ta um, karta, która jest, y, to jest jedna z kart w tej talii i oni zrobili um, tylną okładkę z niej. Ja myślałam, że to jest właśnie ta karta. E, ale skoro tak pomyślałam, to Wam powiem, to jest właśnie energia kogoś, kto bywał jakby w Waszym życiu i zniknął, natomiast był bardzo ważny. I ta osoba powraca. I nieważne, czy to jest ktoś z poprzedniego życia, czy z tego, to jest ktoś, na kim Wam bardzo zależało, kim darzy, kogo darzyliście ogromnym uczuciem i ten ktoś powraca, słuchajcie.
Ten ktoś bierze, e, podejmuje ryzyko po prostu i skacze w to, moje kochani. I tym akcentem kończę to czytanie. Życzę Wam wszystkiego cudownego, miłości, wspaniałości i um, żegnam się już. Pa!